Siema, nagrody mamy do wyboru, do odebrania za skład battle. Najpierw wcześniej grałem mecz, najpierw sobie odnowimy kontuzję od Besta, tak jest. Co nam się w tym tygodniu udało wbić? Złoto dwa, nie najgorzej. Zawsze robię złoto jeden przeważnie, a teraz się udało złoto dwa. Mamy trzy paczuszki, siedem tysięcy monet i sześćset P D, ok. Tak. Mamy nowy poziom? Mamy nowy poziom chyba, tak jest, jest Insigne, którego wziąć? Nie wiem, czemu oni się różnią, ale ten, ten, ta karta, na tej karcie ta, ta mi się bardziej podoba. I tak nim nie będę grał, nie? O, jest piękna animacja pokazana, jak wchodzi. Insigne. Toronto. On jest aż dziewięć zero. No nawet ciekawy. Zaraz go właduję do zadań. I odblokujemy kogo? Kolo Muaniego, tak. Co tu jeszcze jest w transferach? Co tu się sprzedało? A, okej. O, muszę z restartować, znaczy się odnowić listę transferową. No, te karty się pomału sprzedają. A to długo trwa. Dobra. I przechodzimy już bez przedłużania do tych trzech paczuszek. Gdzie one są? Od której zacząć? Od dużej premium. Let's go. Czy coś poleci? Czy zarobimy? Na razie tu jest Havertz. osiem dwa. Słabiutko. Oczywiście już duplikaty, to sobie wystawię. Dobra. Jeszcze dwie paczuszki. Czy zarobimy? Czy mi gra odda? Czy gra mi pozwoli zarobić? Let's go, ta paczuszka.
Bośnia bramkarz? Bramkarka. Haracić. osiem zero. No, słabiutko. To sobie wystawię. Nie to. Nie to. To. Ok. I ostatnia nadzieja na zarobek w tym tygodniu. Zrobiłem ważne mecze, nic nie było. Czy odda? Nie ma nic kolorowego. Włochy. Bramkarz. Napoli. Nie no, słabiutko. Ale wrzucę wam odcinek. Macie mieć. Czy się opłaca? No raz poleciało. Na live otwierałem jakieś informy albo kolorowe karty, ale w tym tygodniu no nie, no nie, no bo złoto dwa, no co to chcieć, to trzeba elitę wbijać, a nie złoto dwa, no. Dobra, dziękuję wam i na razie.